Dzień dobry, briefing wideo do maklerskiego TMS Brokers, piątek, 7 października. Ja nazywam się Konrad Białas, zapraszam do dzisiejszej analizy. Szalony piątek na rynku funta, tak można to w skrócie powiedzieć. Nie tyle co sam piątek, co noc. To jest właśnie świeczka godzinowa na GBP USD z knotem, którego dołka rynek cały czas szuka, w zależności która platforma, czy Bloomberg, czy Reuters, czy wszelkie inne platformy transakcyjne. Maksymalny dołek jest jedną zagadką i trudno znaleźć, który handel faktycznie był, a gdzie po prostu było ustawione puste zlecenie, przez które transakcja nie przeszła, stąd te niepewności. Natomiast nie zmienia to faktu, że spadek był minimum 7%, dosyć mocny, ze złamania w okolic 1,26. Tu na lewo pokazuję Państwu wykres minutowy, także z 1,26 bardzo szybko, w zasadzie w ciągu jednej minuty udało się zejść o 6 figur i potem jeszcze 2 minuty później zostało to poprawione głębszym dołkiem. Rynek trochę odreagował, wrócił do 1,2440, no ale nadal widać, że to jest chaos. Z jednej strony obawy o Brexit i doniesienia Financial Times, jakoby prezydent Francji François Hollande zasugerował, że Wielka Brytania powinna cierpieć na konsekwencjach, że chce opuścić Unię Europejską, także to może być jakiś przyczynek do wyprzedaży funta, no niemniej jednak nie w takiej skali, nie w takim tempie, także musiały się dołożyć inne te czynniki techniczne, niska płynność rynku azjatyckiego, funt nie jest popularny do handlu o pierwszej w nocy, dodatkowo dołączenie się pewnie algorytmów, które zareagowały na naruszenie istotnych poziomów, no i to wszystko spowodowało lawinę uruchamiającą wszelkie zlecenia stop loss czy opcje barierowe, no i rynek w konsekwencji wygląda jak wygląda. Część rynku prawdopodobnie dzisiaj rano, jeżeli chodzi o Europę, powychodziła z pozycji, potraktowała ten handel za bardziej chaotyczny, także wracamy trochę wyżej, natomiast no jeszcze na początku tygodnia, jeżeli funt miał spadać, to wskazywano 1,25, 1,2450 jako poziomy, gdzie może on szukać zaczepienia. No teraz jesteśmy poniżej, także tutaj trzeba ustawić sufit, pewnie mocniejszy w okolicach 1,26, natomiast no, sentyment dla funta na najbliższym czasie się nie poprawi. Natomiast handel też jest zaburzony, także te wahania mogą sięgać 1,5%, 2% każdego dnia, bo tak naprawdę rynek nie wie, w którą stronę ruszyć, a druga sprawa, nawet gdyby liczył na to, że przewidzi dobrze, no to ciężko znaleźć odważnego, który w tym momencie by chciał nowe pozycje otwierać, nie wiedząc tak naprawdę, co przyniesie kolejna godzina. Także jeden wielki chaos na funcie. Nie wskazuje tu, żeby to odreagowanie mogło się nasilić w tym momencie przy tym całym zapasie informacji związanych z Brexitem. Dzisiaj też dane o produkcji przemysłowej wypadły słabiej od prognoz przed momentem, także no ciężko znaleźć pozytywy związane z funtem. Także poza wykrywaniem krótkich pozycji i wyskokami, które szybko będą wygaszane świeżą sprzedażą, no to na kablu Ciężko szukać w tym momencie jakiegoś sensownego punktu zaczepienia. Euro-dolar, po części euro traci, rykoszetem dostaje od sprawy funta. Druga sprawa, wczoraj wiceprezes ECB Constancio powiedział, że wtorkowe rewelacje Bloomberga, jakoby ECB może rozmawiać o wygaszeniu QE, są nieprawdziwe, także całe emocje z tym związane, że być może ECB rozważa zmniejszenie swojego programu skupu aktywów, co by było pozytywne dla waluty, całkowicie wyparowały. Dodatkowo dochodzą nam czynniki techniczne w przełamaniu średniej 200-sesyjnej, także jeżeli do końca tygodnia utrzymamy się poniżej tego poziomu, no wymowa rynku będzie prospadkowa. Wyrwaliśmy się z tej sennej konsolidacji wrześniowej, no i ruch w kierunku 1,1050 jako kolejnego poziomu będzie istotny. Dzisiaj oczywiście 14:30 dane z amerykańskiego rynku pracy, które no będą stanowić dwustronne ryzyko, lepszy odczyt będzie wspierał dolara i retest 1,1050, słabsze dane mogą cały ten zapał sprzedających ukrócić i wrócimy znowu w okolice 1,12. Co do samego raportu z rynku pracy, rynek oczekuje wzrost zatrudnienia na poziomie 172 tysięcy, tak mówi konsensus, natomiast po lepszych odczytach indeksów ISM dla przemysłu i usług w tym tygodniu można zakładać, że oczekiwania rynku są nieco wyższe, także takim punktem odniesienia może być poziom 180 tysięcy. Lepsze dane i dolar powinien zyskiwać, gorsze dane, no i ta sytuacja dolara może się nam pogarszać. Podobnie wszystko się ma do dolar jena, który nadal prężnie próbuje odbijać na wyższe poziomy, po części też po lepszych danych z amerykańskiej gospodarki w tym tygodniu. Natomiast jesteśmy blisko 104,30 poziomu ostatnich takich górek. Na pewno lepszy odczyt, który by doprowadził do wzrostu oczekiwań na podwyżkę Fed w grudniu, będzie wspierał wystrzał powyżej 104. Natomiast naszym zdaniem zastanawiamy się, na ile ten ruch może być trwały. Trzeba pamiętać, że w weekend będziemy mieć do czynienia z drugą debatą prezydencką Clinton-Trump. Jest ryzyko bez wątpienia, że Trump może uderzyć mocniej w Clinton, co by pokazało ostatecznie większą nerwowość rynku, jeżeli jego sondaże miałyby z tego powodu zacząć rosnąć. No i w takim scenariuszu dolar może być silniejszy względem walut ryzykownych, walut rynków wschodzących albo AUD lub NZD, natomiast w kwestii bezpiecznych jena i euro niekoniecznie musi być już taki spokojny. Tutaj te straty mogą być, także jeżeli rynek będzie początkowo pozytywnie reagował na lepszy raport z rynku pracy, ale po kilku godzinach może myśleć już o wydarzeniach weekendowych, to te zyski mogą być bardzo szybko wycinane realizowane zyski z potencjalnych wzrostów dolar-jena w przypadku lepszego raportu i z całego ruchu na koniec dnia może niewiele zostać. Warto o tym pamiętać, że pierwsza reakcja niekoniecznie może być utrzymana do końca dnia. W przypadku słabszego odczytu te wysokie oczekiwania prodolarowe, które były budowane w tym tygodniu, mogą być szybko wygaszane i znajdziemy się w okolicach 102,50 lub niżej. Także tutaj też ryzyko dwustronne, tak naprawdę co rynek pracy pokaże, rynek inwestorów będzie na to reagował. Na eurozłotym mamy z jednej strony presję na euro, tą wczorajszą związaną z wyparowaniem ryzyk związanych z wygaszaniem programu QE. Dało to podejście w okolice 4,27, natomiast szybkie odbicie dzisiaj rano pokazuje, że rynek nie jest do końca przekonany, aby euro-złoty z tej konsolidacji miałby wychodzić dołem. Także warto o tym pamiętać w kontekście ryzyk zbliżających się wyborów prezydenckich, jak to może wpłynąć na awersję do ryzyka na rynkach finansowych. To tutaj może się pojawiać chęć inwestorów, żeby jednak nie posiadać długiej pozycji w złotym, zamykać je lub nawet otwierać krótkie, licząc, że w przypadku napięć na rynkach finansowych możemy się znaleźć w tym rejonie. Na razie jednak konsolidacja jest obroniona i z takim sentymentem wchodzimy w nowy tydzień. I kalendarz, wspomniane słabsze dane z przemysłu Wielkiej Brytanii, natomiast po południu zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym 14:30, kluczowa publikacja. Tak jak wspomniałem, 172 to konsensus, natomiast rynek prawdopodobnie oczekuje czegoś lepszego. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą analizę. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam w przyszłym tygodniu.